Witam Państwa, z tej strony Wasz ulubiony wujaszek od strony matki, babki i pana spod sklepu. <laughs> Dzisiaj oczywiście Izaczek i pani Lilith, bo sprawdzałem Daily Runa. Myślałem, że można zagrać. Po prostu zobaczę na save, jak długi jest akurat do serca matki. Więc mówię, akurat taki fajny był Daily Run, ale niestety nie można zagrać go na drugim save'ie, więc niemiło, niemiło. Niestety, więc sobie zagramy po prostu zwykłe podejście i mam nadzieję, że uda się nią zdążyć na bossa rusha, którego bardzo liczę. A żartem na dziś jest: gdzie konie wyprawiają bal? Na balkonie. Jej. <laughs> Kocham te suchary. Są najlepsze. Są najlepsze, aż mi zaschło w gardle, ja nie mogę. Co ja gadam? <laughs> Co ja gadam za głupoty? Nagrywam drugi odcinek z rzędu, <laughs> musicie mi wybaczyć. Ja po prostu już gadam, gadam, aby gadać. Nie mam totalnie pomysłu, o czym mógłbym dalej nawijać. Uuu, technology. Całkiem fajne, non-stop nawalamy laserkiem. Myślę, że bardzo dobrze jest i walimy przez całą mapę, z czego jestem w ogóle zadowolony. Muszę wam się pochwalić, że w końcu zrobiłem kody QR, znaczy jeszcze nie wydrukowane i nie zrobione naklejki, ale sobie już zrobiłem arkusz A4 i po odcinku mówię, zrobię sobie chyba przerwę taką odcinkową i w sensie je zrobię i później nagram odcinek, ale że poprzedni odcinek zdążył się wrzucić, już jest na kanale, czeka na publikację, oczywiście on będzie jutro dopiero. W sensie dla was we wtorek, no chyba jutro, nie? Tak czy siak, bo dzisiaj odcinek, no tak, we wtorek, dobra. Bo już się pogubiłem, ile mam odcinków wrzuconych. Tak, na wtorek, czyli taki jeden jakby zapasowy, no i ten oczywiście nagrywam w środę, bo w środę nie mam zamiaru nagrywać. Cały czas będę spędzał ze swoją dziewczyną. Nadal się nie domyśla, co to za atrakcja, całe szczęście. Ale będzie zadowolona. A wam powiem to już w czwartkowym odcinku. Nagram go jutro.
Mam nadzieję, że nie skoczyłem na bungee.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale moja dziewczyna mówi, że skaczemy z bungee, ale mogłem zrobić taki prezent, no mogłem.
No nie.
Bardzo chciałem skoczyć z bungee, ale teraz wiem, że ona też.
Nie.
Wiem, że ona też teraz chce, więc trzeba to zapamiętać.
Dupa.
Jak to się mówi, żyje się tylko raz, nie? <laughs> Nie wiem, już widziałem przy stadionie na Euro, Jezu, jak ten stadion się nazywa? No ten żółty taki. W Gdańsku jeden z dwóch stadionów, no i on jest ten żółty, tam co nawet jest skatepark, po skateparku go kojarzę. I tam o, go-karty jeszcze są. No i tam jest strefa bungee. Muszę, kurde, gnoju. Dogonił mnie dziad. Muszę zobaczyć, jaka tam jest cena na te bungee, bo z miłą chęcią bym sobie skoczył z czegoś takiego. No takie niezapomniane, nie? Albo tak samo jak skok na tego ze spadochronu. O Jezu, jakbym coś takiego chciał zrobić. Albo lot balonem. W ogóle na wysokościach, Jezu, jak mnie kręcą wysokości. Może powinienem zmienić zawód na jakiegoś wymieniacza żarówek na plus 300 km wzwyż. No. No, powinienem zacząć łazić po górach. Nie, no po górach to akurat nie lubię łazić. Wystarczą mi góry w Gdyni, jakie są one tragiczne, matko jedyna. Kto w ogóle pozwolił na góry w Gdyni? Niby jesteśmy na terenie Jezu, no znowu ten przedmiot mnie prześladuje, no on jest praktycznie co w drugim podejściu. W Gdyni jest tyle tych gór, żeby dojść do tego morza, to jest w ogóle tragedia. Tam trzeba się powspinać, poschodzić i znowu powspinać i znowu zejść, żeby dojść do tego morza, no. Jak lubię plażę w Gdyni, znaczy ten spacerniak, <laughs> spacerniak, ale więzienie brzmi. Ładnie tam jest, ogólnie się chodzi przy tym spacerniaku, Jezu. Po tym spacerniaku, o tak, polszczyzna rządzi. To tych gór to nienawidzę. Ja tylko nizinny teren. No ale nie, te narty były spoko. To jest jedyna chyba rzecz, jaką lubię w górach, narty. Na nich się naprawdę dobrze bawiłem. Ty, no dwa inkubusy, kurde, robią robotę. Musimy zacząć chodzić do sklepu po 4,5 volta. Przecież możemy ich tyle później nasrać, że to będzie miazga. O, i złoty kluczyk, elegancko. To nie jest to, czego oczekiwałem. Ciebie nie wysadzę, nad nią bomby. Ostatnio nawet się wspinaliśmy w górę, na górę. Znaczy na górę to no, była lekka górka. To w Gdańsku akurat się wspinaliśmy, bo jest jakiś fuck. No dobra, i tak chciałem ich zabić, więc dzięki.
Wspinaliśmy się tam, bo raz jechaliśmy sobie trafikerem do domciu i widzieliśmy na górze jakiś krzyż. Mówię, ty, spoko wygląda. Tu jeszcze się oczywiście do Treasure Roomu wracamy. Co jak co. No i się wspinaliśmy na tą górę. Ledwo wszedłem oczywiście, ale po moim stęknięciach i narzekaniu udało się. Bardzo polecam. Nazwy nie pamiętam, ale jak będziecie w Gdańsku, to to jest... Wysiądziecie z głównego, na głównym przystanku, tym PKP, pójdziecie sobie na PKS-y i wyjdziecie, to centralnie jest za tymi PKS-ami ta góra. Tam są jeszcze do tego bunkry do zwiedzania za darmo, więc do zwiedzania miasta oczywiście bardzo fajnie. Zdaniem ja lubię takie rzeczy i są tam interaktywne takie jakby atrakcje, że wchodzisz, tam się zapala światło, historyjka i w ogóle. Bardzo w ogóle fajne miejsce. My tam oczywiście byliśmy, jak był upał totalny. Uuu, no czemu nie mam bomby? Jak był upał, więc to też nie było takie trochę komfortowe zwiedzanie, ale było super. Na pewno jeszcze raz tam pójdziemy, bo wszystkich bunkrów nie zwiedziliśmy, bo tabliczka z napisem ticketsy jest bardzo myląca. Wchodzimy właśnie i tam co chwila było tabliczka z tu kupisz bilety, tu kupisz bilety. No i mówimy, no ale żenada, nawet nie można sobie pozwiedzać, bo wszystko jest płatne. A, co do czego, to nie byliśmy w tym muzeum, co ostatnio opowiadałem, co mieliśmy iść. Poszliśmy sobie po prostu na spacer do parku. No. I tak. Właśnie byliśmy na tej i wszędzie były te tabliczki z ticketsami. No ale żenada. No ale coś bywa, nie? Duże miasto za wszystko chcą kasę. Złodzieje. No a na koniec się okazało, bo weszliśmy do jednego, bo było otwarte, moja dziewczyna mówi, no dobra, to dawaj, zobaczymy, co tam jest, nie? Ogólnie. Nie, to zobaczymy, wiecie, tak po prostu zerknąć, nie? Czy nawet by się opłacało bilet kupić. No i się okazały darmowe, no i nie zwiedzaliśmy tak jakby po kolei, bo tam jest taki timelapse w tych bunkrach. Tu na dole byliśmy? Tak, byliśmy. Timelapse, że od najstarszych... Uuu, jest lakapik. Dobra, za lakapa to zrobię wszystko i nawet poświęcę bombę. Bum, lakapik. No te Lucky Penny to są zarąbiste.
Fuck. Jesteśmy obrażenia niestety. No i jak będziecie, no to wiecie, że już, że te bunkry są za darmo. Można je zwiedzić. Jezu, ogarnij się ze strony larwy. Zdechło? Chyba zdechło. Nie, nie zdechło jeszcze. Jeszcze się posadzi. W ogóle ta latająca mucha jest bez sensu. Bo ona praktycznie obrażeń nie zadaje. No dobra, ale bywa, nie bywa. Przedmiot to przedmiot. <laughs> Będzie do powielania, no przynajmniej na ten. Na. Na ten Box of Friends. O, zapomniałem. Próbowałem właśnie sobie przypomnieć tą nazwę przedmiotu aktywnego. Tam widzę chyba Treasure Roomik już na nas czeka. No ale jest bida z bombami. Mamy pokazywanie secret roomów. O, nie jest. Myślałem, że jest treasure room już tutaj. Dobra, no to wróćmy się do dołu i o, jest sklep, którego oczywiście zwiedzamy, bo tu może być 4,5 volta. Uff, Jezu, aż się zmęczyłem tym gadaniem. Tak szybko gadam w ogóle. Oglądaliśmy sobie dzisiaj telewizor. No, to nic ciekawego. Nie, niestety nieciekawy sklep. Oglądaliśmy sobie dzisiaj telewizor i było reportaż, no reportaż. Po prostu taka jakby przerywnik, nie? Na TVN-ie o Esce i Sopocie, że tam imprezy i tak dalej jakieś tam są teraz. Matka jedyna, jak te babki szybko gadały w tej telewizji, że ja nic, ciężko było je zrozumieć. Ale czasami jak właśnie też się w taki trans gadania wejdę, to też tak mam, że potrafię tak szybko gadać, że nie da się w ogóle mnie zrozumieć. Jeszcze ja mam tą dysleksję, ja po prostu tak, nie wiem, może trochę seplenię albo no nie wiem, po prostu czasami nie wymawiam po prostu do końca wyrazów. Moja dziewczyna mówi, że to przez po podlaskiemu gadam. To nie jest polski, tylko po podlaski. Po podlaski. No i że mnie się czasami nie da po prostu zrozumieć. No ale bywa. Musi się nauczyć. No i te babki też takim jakby slangiem moim gadały, nie? I nie mogłem ich zrozumieć, więc chyba to było po śląskiemu. Albo jeszcze po jakiemuś innemu. Dobra, ty, a gdzie jest Treasure Room? Czy byliśmy w Treasure Room? Nie, chyba byliśmy, bo tą muchę dostaliśmy? Treasure Room? Jeszcze tu na dół pójdę, bo wiem, że jest ten. Fuck.
Jeszcze mnie ten gnojek trafił. Nie spodziewałem się tego. Liczyłem na Blackhearta, tak jakoś czułem, że tu będzie Blackheart i mówię, o, ciemny pokój, więc Blackheart gwarantowany, a się okazało, że to Paterik. Okej. To było nie do uniknięcia. No a te zasrane komary tylko latają. Ale o, jest Soul Hearcik, z tego się bardzo cieszę. Jest damage up i jest Angel Room. No i kurczę, jest znowu ten trudny bosik. Trudny aniołek, ten trudniejszy niestety. No dobra, musimy sobie z nim jakoś poradzić. W ogóle obrażenia 6 to całkiem nieźle. Parę tearsów by się przydało teraz nałapać, bo szczerze to ja biję tylko tym laserem. No naprawdę, tymi strzałami to się nie opłaca. Mam nadzieję na Soul Hearta. Dobra, jest chociaż jeden. Cię wezmę, aby podnieść, bo nie wiem, czy to właśnie w challenge'u się liczą, chyba właśnie nie. Dobra, lecimy dalej. A wam przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. I muszę wziąć się za te shorty, aby się w końcu porozwinął ten kanał. Ale mam 7 subskrypcji, z czego jestem bardzo dumny. Teraz jest chwilowy przestój, ale to wiem z mojego lenistwa, bo nie robię tych shortów. I pozdrawiam mojego widza Szymona, który ogląda chyba na bieżąco, i drugiego widza Maxa, który też ogląda chyba na bieżąco. Czujcie się wyróżnieni. Stajecie się legendą kanału. <laughs> Bardzo miło, bardzo miło. Oczywiście to są znajomi i pokazują wsparcie dla mnie i z czego się cieszę. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że podoba wam się i nie zanudzam was moim gadaniem. A my idziemy oczywiście dalej. O, jaki czas? 13 minut. Ty, to szansa na boss rush jest sporawa. Kurde, myślałem, że zabiję już tego gnojka. Oczywiście wchodzimy do secret roomu. A w nim bomby. Bardzo fajnie, cieszę się z tych bomb. Tu idziemy na dół, na dół, na dół. Up. I pan rączka. Druga. No nienawidzę tych larw. Są strasznie ciężkie do unikania. Taki naprawdę refleksem trzeba się okazać. No wiecie, trzeba mieć refleks. O. Nie reflux, nie mylić z refluksem, tylko refleksem.
Ale nieźle, nieźle. Z moim refleksem na szczęście nie jest aż tak fuck źle. No dobra, wykrakałem to. To się nie liczy, jeszcze raz. O, karta Devil, no lepsza niż ta piguła, bezsensowna. Z moim refleksem nie jest aż tak źle. Widzieliście to, te uniki? Nawet nie było blisko. Dobra, dawaj gnojaku. Zabijam cię. Idę oczywiście do sklepu. W ogóle ile kasy zgromadziliśmy. Podwójne. Szkoda, że nie mamy Spectral Tearsów. To by na pewno nam pomogło na te... Fuck. Te kamyki, ale jest bida ze zdrowiem. Jest bida z nędzą. Na pewno ten sklep jest must have do odwiedzenia. Tam ciśniemy. Naraz, no i zarąbiście, że to są pociski penetrujące, bo... Fuck! Dobra, jest źle. Speed down, liczyłem na health upa. Tak po cichu liczyłem na health... Oh no, health upa. Nie ma niestety. Soul Hearcika z tych ognisk. Ciekawe w ogóle, jaki jest procent szans na te ogniska. Na Soul Heart z tych ognisk. Jestem jednostrzałowy na tego ziomka, dopiero teraz się szczaiłem, więc bardzo fajnie, że udało się go uniknąć. Bo jest źle, jest naprawdę źle. Dobra, to nic ciekawego. Jest Soul Heart, no i zarąbiście. Oczywiście, że go bierzemy. Wpłacamy. Czy będzie trzy stówki? Są trzy stówki. O, cała kasa weszła i jeszcze chcę. Zarąbiście. To ostrożnie, nie ma co tracić szansy na Angel Roomik. To jest już bosik. Ty, no dobra, przechwaliłem, bo już mamy 16. Jak tam chyba znajdę walkę z bossem, to idę na walkę z bossem. Nawet chyba ten treasure room pominę, bo już nie ma co się wracać. Dobra, o pan Loki. Podjazdu, ziomek, nie masz. No moje podwójne lasery. Hop. No jest, range upik. U pana diabełka nie ma nic ciekawego, co by mnie zainteresowało. I tu oczywiście lecimy dalej. Nie ma co wracać, liczymy na ten boss rush. Że włączę sobie timer, żeby czuć tą presję czasu. Dobra, bomba, boom. Źle, o fuck, tam był kamień z X-em. Szczerze to bardzo, no nawet nie wiem, czy się po cichu nie wrócić.
Oh, fuck. Dasz serduszko? Nie dasz serduszka, tu nie wejdę. A tu serduszko? Dobra, jest HP up, no okej. Dobra, kartę Devil tu użyję. Na większe obrażenia. Boom. No powiem, nie idzie jakoś za dobrze. Liczyłem na naprawdę lepszy ten, mówię, na początku laser, co wali przez cały pokój, będzie genialny. No i no jak mamy ten damage, no to oczywiście, że robi robotę. Ale tak to nie jest jakiś wybitny fuck. O, dostaliśmy pana Brimstoniarza. Jak miło. No fuck, i znowu jest tylko jedno serduszko. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobra. Nic nie dało, nic nie dało. Pójdźmy tu w lewo. Dobra, pan Brimstoniarz też robi robotę niezłą. Widzę obrażeniowo. Hop. No. To nie jest to, czego potrzebuję. Mamy czas minutę, minutę. Kurde, jest źle. Nie może dać serduszka? Nie może. Tutaj serduszka. Dobra, są serduszka. Skipuję, skipuję fest. Fuck, no i znowu jedno. Kurde, nie ma. No dobra, no to już nie zdążę na ten boss rush. Kurczę blade, ja tak na niego liczyłem. To chodźmy tu w takim razie. Dobra, wyleczymy się przynajmniej za darmo. A tu? To nic ciekawego. Ciebie wysadźmy. Nawet nie dał piątki złodziej. To pójdźmy tu. Szkoda, naprawdę szkoda z tym boss rushem. Liczyłem, że się uda tym razem. O, pyk, porobiony ziomek. Piguła. Piguła, piguła. Na górę. W takim razie.
Ajajaj, no kurczę, no beznadziejne są te boss rushe, naprawdę. Strasznie ciężko te 20 minut się wyrobić. Do końca podejścia. 20 minut w podejściu. No mi się wydaje, że to sporo czasu, ale na 6 pięter to nie aż tak dużo. Tu. Aktywny. Pff. Super. O, przynajmniej więcej klucz. No kurczę, żebym wiedział, że to w górę. Już byśmy mieli bez problemu tego boss rusha zrobionego. Fuck no. Bye bye, mamito. Dobra, ale ona to jest normalnie klepana, tak o. Nie wiem, czy ja większy robię damage, czy te brimstone'arze. Chyba ja robię większy. Oczywiście, że to bierzemy i lecimy dalej. Co, może teraz się przynajmniej negatyw uda odblokować, albo pójdziemy dalej nie na Sheol, tylko na katedrę. Żeby było ciekawe, ciekawe. Oj, fuck, nie po Angel Roomy. No, piguła, no dobra, zaryzykuję. Nic, nic ciekawego. To mogę stać tak i sobie do nich ciskać. Powoli, ale ich zabiję. Przynajmniej nie dostanę obrażeń i nie stracę szans na Angel Room. Ale to może byłoby lepiej, jakbym teraz stracił szansę i wtedy by było 100%. Chyba tak zrobię nawet. Co to tam zdechło? A, to lata. Ten gówniak. Nawet bomby nie mamy. Ale tam widzę bomba. Jezu, ile on ma zdrowia. Strasznie dużo. W ogóle też tak macie, że jak sobie jakąś piosenkę słuchacie i no jest na przykład angielskojęzyczna, to zapamiętujcie tekst tak, jak sobie chcecie. W sensie tak, jak wam pasuje do melodii wyrazy. Nie wiem, ja tak na przykład mam. Ale teraz, no i kurde, nie mogę przytoczyć żadnego przykładu. Nic mi nie przychodzi na głowę, ale to też mam taki z tematów i on jest dosyć śmieszny, bo nawet polskiego przekazu nie rozumiem. I tu mam podpisaną muzykę Malik Montana, robię je.
Myślałem, że je, że wiecie, taki okrzyk po prostu, yeah. O kurczę, jest źle, jedno serduszko, health up, tego potrzebowałem, ale z serduszkiem, serduszkiem. O no, wiem, że to już jest koniec naszego podejścia, coś czuję. Fuck, wiedziałem. Wiedziałem, że mnie trafi ten gnojarz. Dobra, ale dokończę przynajmniej już o tych piosenkach. Jest Malik Montana, jest to robię jej, że to jest taki okrzyk, a on chodzi, że robię je, że te dziewczyny i mówię, dlaczego? Przecież ta piosenka była taka fajna i teraz czuję takie... Nie czuję już takiego fajnego vibe'u do tej piosenki, a podobała mi się nawet. O dziwo, jak na Malika to mi się podobała, ale mniejsza. Dziękuję wam za oglądanie, przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, czego bym był bardzo zadowolony i oczywiście widzimy się codziennie o 16:00. Cześć, siemano!